Na kanale.
Na Hapsa!
Dokładnie, miejsce nie jest przypadkowe, ponieważ dostaliśmy ekskluzywne, prywatne, VIP-owskie zaproszenie od Pizzy Hut na festiwal pizzy, który premierę ma 2 stycznia w całej Polsce w Pizzy Hut.
MacGyver, dziękuję za szósty miesiąc subskrypcji, pół roku na kanale, witam.
No i co, Marian? Dziś będziemy próbowali jeść bez limitu po sam korek i zobaczymy, ile kawałków.
Witam, misterowa.
Uda nam się zjeść!
A wy możecie pisać w komentarzach, jak myślicie, ile uda nam się zjeść kawałków pizzy. No i oczywiście przypominamy o łapeczce, subskrypcji.
I komentarzu.
No to co? Chyba jak Sylwester, no to trzeba się ubrać na galowo. Nie jesteśmy byle kto.
Wypadałoby, wypadałoby.
Wypadałoby.
Galowo? O, proszę bardzo.
Faceci w czerni.
Tak jest.
Chłopaki od czarnej roboty. Happy New Year.
Wszystkiego najlepszego, panie.
Wszystkiego najlepszego. Zapraszamy do Widzowie, jesteśmy. Stresuję się.
Jezu, nie byłem chyba nigdy bardziej romantyczny kot.
Serio, się stresuję bardziej niż przed Adamkiem.
Marian, kogo ty chcesz oszukać?
No ja nie biłem się z Adamkiem, ale też się stresuję.
Marian, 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 Marian.
Oni patrzą, oni mówią, tak, to są goście. Trzeba dać popis.
Ja czuję się normalnie tak.
Całe życie się do tego szykowali.
Kurwa, jak to odświeżyć?
Moment, poczekajcie, bo jest ważna rzecz. Kochani widzowie, domagaliście się w komentarzach tego, aby Mario stanął na wadze. Ja osobiście w 170 nie wierzę, bo on mówi, że od 2 lat ma 170. Ja myślę, że po tych 6 filmach ja przytyłem 6 kilo, więc Mario spokojnie piątkę też żeś przybył, więc na pewno jest 170. Oficjalne ważenie, ja pierwszy. A, no odejmijmy ciuchy, tak?
No?
No w piątkę.
Słuchaj, same buty ważą z piątkę. Co? No dobra, ale buty. 121, 118 na czczo.
U mnie buty 8.
Mario.
Tylko mi się stopa nie zmieści.
Marian.
Oj, oj, oj.
No, za 70.
70.
70, to przecież piszę jak wam.
Kurwa, ale Marian schudł.
70, jak jest, jak znalazł, no. Słuchajcie, jeżeli będzie wam error wyskakiwał na wadze, to nie jest problem z wami, tylko z wagą, pamiętajcie.
Ja pierdolę.
Powiem tak, czym jesteśmy tutaj underdogiem?
Siema, Lempek.
Kurde, nie wiem, kurde, powiem ci, nie wiem.
Nie stresowałem się tak chyba nigdy.
Ej, ja nie mogłem zasnąć, widzowie, <laughs>
No to prawda, nie mogliśmy zasnąć.
O 9 musieliśmy wstać, ja nie mogłem, 2:30, wymyślałem tytuł filmu, co powiemy na początku, ile będzie trzeba zjeść, żeby nie zawieść widzów. Podobno jest 26 rodzajów pizzy.
Różnych smaków w sensie.
Różnych smaków. Ja pamiętam ostatni raz, jak byłem na festiwalu pizzy lata temu, zjadłem 17. Mój ziomek zjadł 34.
No ja pamiętam, że tak zawsze się podjeżdżałem 27, 28, ale to już była naprawdę walka w moim towarzystwie ziomali o podium.
Co kurwa?
28?
No, ale zobaczymy. No tak nie wiem, myślę, że jak damy dzisiaj tak...
Kurde, ja ci powiem, że gdyby była 16, 17, lepiej. Jest, widzowie, godzina 11.
Ej, kto wie, ile najwięcej itemów na Pirate Swap można
Zjedliśmy kawałek bułki, żeby nie jechać na pusty żołądek.
Żeby pobudzić pracę organizmu, kanapeczka była po kanapeczce małej.
do wymiany zaznaczyć? Tego nie sprawdzałem akurat. Mogę z 50 rzeczy zaznaczyć?
Jezu, Pepsi w tym to jest game changer, nie?
Jest to pierwszy odcinek challenge'owy.
Pierwszy.
I najzabawniejsze jest to, że dużo osób z was pisało o to, żebyśmy pojawili się na festiwalu Pizzy Hut i Pizza Hut sama do nas się odezwała.
Cześć, Krwi.
No i fajnie, że to zaraz rusza, my możemy to mieć premierowo, tak?
Chuj?
Bo ja to powiem szczerze, że u mnie w moim gronie to taka tradycja, nie?
Bo bym się pozbył tych właśnie
Iść na festiwalek?
Zawsze jak się pojawiał festiwal, umawialiśmy się z chłopakami na dany termin, jechaliśmy, tam mam swoją taką jedną pizzerię w Warszawie, gdzie zawsze do tej samej, nawet kelnerzy już nas kojarzyli i była jazda, nie?
frajerów. A to jest 8 dni.
Słuchaj, płacisz i jesz ile chcesz. Możemy tu siedzieć człowieku do Sylwestra.
O tak, zrób to. Bawię się dalej. No nic no, może za ten piękny, piękne śniadanie, piękny poranek.
Drodzy widzowie, słuchajcie, przede wszystkim chcieliśmy wam życzyć szczęśliwego nowego roku,
Cyk.
Dużo zdrówka.
pieniążków, szczęścia przede wszystkim i dziękujemy wam za ten wspaniały czas, nie tylko
Dzięki, panowie.
Ale...
na tym kanale, ale również na kanale Bungee, na naszych streamach. Bądźcie zdrowi.
U mnie jest teraz tak?
Uśmiechajcie się.
Co jest u ciebie, tak?
Dokładnie. No i jeszcze raz dziękujemy wam, że nam zaufaliście, jeżeli chodzi o kanał Na Hapsa i za rok milion subów z wami.
A, że śnieg pada. Elo Glebie, cześć Lekusia.
Dziękujemy za wsparcie, robimy to oczywiście tylko i wyłącznie dla was.
Zaraz zobaczymy właśnie, bo próbuję dać confirm trade'a, czy to pójdzie.
Drodzy widzowie, długo zastanawialiśmy się, jak powinniśmy liczyć te kawałki. Wiele osób je bez rantów, potem liczy ranty.
Ty, idzie.
Niestety nie mogliśmy was zapytać, bo ten odcinek to niespodzianka, no ale że jesteśmy z kanału Na Hapsa, ważymy razem prawie 300 kilo.
Nie ma półśrodków.
Accept.
Nie ma półśrodków, także każdy kawałek jest liczony, jeżeli zostanie zjedzony razem z dupką, czyli tak zwanym rantem.
Podnosi to poprzeczkę tego wyzwania, ale...
Tak, ja uważam, że bez rantów to by szło jak tralala. No to człowiek.
No...
Bez czego?
I zacznijmy spektakularnie. Robimy tak. Jeden kawałek na hapsa. Jeżeli pójdzie lekko, to dwa kawałki na hapsa.
To ja zacznę od dwóch.
Róbmy po jednym. <laughs> Zobaczymy, ile damy radę zjeść kawałków na hapsa. Naraz.
Dzień dobry. Na pierwszy ogień mam sweet pepperoni.
Jeszcze raz? Głośniej, trochę bliżej
Sweet
Poszło,
mikrofon.
pepperoni na
rzeczywiście.
Sweet pepperoni.
cieście pan.
Sweet pepperoni.
A, dupki!
Taki maluteńki ten kawałeczek, nie?
Ja powiem wam tak, ja na przykład dupek nie lubię, chyba że są naprawdę bardzo dobre dupki.
Dziękujemy. Gorąco jest mocno?
Właśnie. O, jest. Czyli nie na hapsa.
Na hapsa.
Ważysz seryj cały.
Aha.
No i to jest wjazd.
Żebyś sobie ja mówię. O, gorąco. Widzisz, gdzieś tam, gdzie się człowiek śpieszy, tam się co? Diabeł cieszy.
Skurwysyny.
Ja sobie pochucham.
Gdzie się człowiek śpieszy, tam się Sandra cieszy.
Ja tu to formalność. <laughs>
Ale tak poparzyło ryja.
No. Back to home.
Ja tak samo miałem. Easy, easy.
Mhm.
Ile myślisz, ciągniesz na hapsa?
Ty, dobra, udało się.
Ja mam dosyć. <laughs> Jakby tak, koniec.
Koniec, dzięki. Źle go wsadziłem, bo ja go wsadziłem tym spodem do języka. Nie mogłem go przekręcić w buzi, wiesz co chodzi. Czy mogłem ręką w sumie, nie pomyślałem o tym.
No nie.
Kolejno mamy kurczaka.
Po dwa poprosimy. Ile mamy?
Trzymam kawałki.
Dobra, damy radę.
Jest kurak.
Któremu dwa kawałki?
Koledze i ja też poproszę jakiś inny kawałek, bo chcemy teraz dwie spróbować.
Oj, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, spokojnie.
Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, już nic nie zmarnuję.
I jeszcze jeden kawałek, tak?
Dobra.
Czekam, aż wystygnie, bo nie przepalę.
Nie,
No myślę, że tak, myślę, że na grubym dwa to jest limit. No i co, jeden na koncie już, gratulacje.
Na tak zwanego grubasa?
Gratulacje. Jedziesz.
No czekaj, no nie wystygnie, no przecież to jak wystygło, no. Przecież mnie nie trzeba
Ty
To ja sobie wezmę
namawiać.
nie lubisz dupek, tylko dupki?
dwa z drugiej, po prostu.
No to... Słuchaj.
Różnie to bywa.
10 minut będę siedział bez koszulki.
Widzisz człowieka.
<laughs> No i co się będzie?
Już to na hapsa?
Kanapka.
Na pewno? Czy jemy normalnie?
O, tu jest cienka, to może cienką na hapsa dwie.
O!
To zjedzę to.
Z boczkiem i kurczakiem.
Ja poproszę dwa.
Dobra.
I tu też dwa.
Dobra.
Dobra, i tutaj mamy nowość. Piklowana jest z
Dobra.
Poprosimy.
ogórkami, koperkiem.
To to se zjemy normalnie. Co ona ma, proszę pani?
Tutaj ma ogórka opiklowanego.
Mhm.
Tego jest nazwa, boczek i koperek.
Mhm.
Smacznego.
I cebulka, no.
Ojej.
Ja jedyne co muszę mi pozwolić zjeść sobie takie duże kawałki tylko grzybków, bo...
Ile zjadłem? Dwa, to jest trzeci.
Tak.
Teraz tak, zjemy se to na pół, a to walniesz na hapsa i ja to na hapsa.
Dwa.
No git, czyli to mogę zjeść sobie normalnie.
Tak, tak. Proszę, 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 proszę.
Ten jest cudowny, o Jezu, uwielbiam ten sos, najlepszy.
Trzeci.
A Marian?
Miód musztarda.
Cześć setny.
Który masz?
No drugi chyba, tak? Na hapsa i ten.
Ale zjadłem w sumie pizzkę.
Tak, ty masz trzeci, ja kończę drugi.
Tak.
Każdy liczy sobie o.
No. Te ranty to będzie zabójstwo, nie?
Każdy sobie rzepkę skrobie.
Oho.
Nie no, nie ma szans. Dobra, jest szansa.
Jest oferta.
Nie, nie ma szans. Nie ma szans. Nie ma szans, nie dam rady.
Nie dasz rady dwóch?
Nie.
Najgorsze te ranty, one są duże.
Ty, dobre to jest, wyjebałem wszystkie te gówno skiny jebane z tego. Na Pirateswap.
Dobra, muszę spróbować jednak.
Zmieniłem na kosę.
No to se polecę jeszcze normalnie.
Cyk.
Ja mam tak łeb... Ja nie pamiętam, który jest kawałek.
Robociźnie.
Czwarty.
Tak.
A Marian? Cztery łącznie.
Staramy się nie mlaskać, bo niektórych to denerwowało.
On tego bajoneta, to dzisiaj kurwa bajonet wiedzie. Pewnie potem.
To będzie ciężar. Który?
Czwarty i piąty. To jest piąty.
To jest piąty, to też jest mój piąty, ale się ruszony.
Jak on normalnie kawałek na dwa hapsa, co to taki kurwa dla niego? Ale z sosikiem bym wjebał, no.
Czyli jak to zjecie łącznie 10.
Mhm.
Piąty.
A na razie jest okej.
No mnie to na hapsa zatkało.
Różowy, różowy.
Nalałem obok, rozumiesz?
Po 5.
Kurde, bez rantów to byśmy mogli jechać bez przerwy. Łup, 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 łup.
Nie no, bez rantów to już bym miał dychę. No nie, te ranty mogą nas zabić. No ja pierwszy raz z rantami jem, bo zawsze u siebie właśnie zbieraliśmy ranty. I na koniec było liczone, po prostu było
Myślę, że tak, setny.
Nie, ja też chyba nie jadę z rantami.
Myślę, że tak.
Dobra, to pokażmy im, że bez rantów to nie. Epic Cheat Meal, pozdrawiamy serdecznie legendę polskiego YouTube'a, jeżeli chodzi o jedzenia i challenge. Zjadł chyba 24 albo 27.
Siema Grzela.
z rantami sam.
Tak.
24 albo 27.
To jest już jesteś gość.
Epic Cheat Meal, pozdrawiam cię, ale idę po ciebie.
Bandit otwiera.
Ja już wystawię.
Bandit.
Wystaje bęben?
To już zerka.
Kuku.
Chciałbym, żeby ktoś mi ufał tak jak bandura tym guzikom.
<laughs> Maleńka, wpadasz na festiwal pizzy?
Ja pierdolę.
Kolejna pizza idzie na pieca.
Idę pizza.
Już żadnych hapsów nie robię. Dwa wpadły.
Nie no, legenda.
Mamy cheeseburgerową.
O Jezus.
To wiem, że nagrywaliście.
A możemy jeszcze całą cheeseburgerową?
Zapytam.
Będziemy wdzięczni i na cienkim. Tak, całą cheeseburgerową. Cheeseburgerowa!
Czyli jednak jeszcze jest.
Nie wiem, czy jeszcze jest dla nas, jest, tak? Oni wiedzą, że kocham to. Szkoda, że byłem na diecie wtedy. No.
Szósty kawałek.
No.
Cheeseburgerowa topka.
My gotowi? Halo, halo! Bo my gotowi. Dzień dobry, witam panią Julkę.
Halo?
Margarita i Teksas.
Nie ma mięsa!
Co teraz?
Dawaj mięsko! Dawaj mięsko!
Ty, wszystko fajnie, ale ja straciłem tylko rachubę kawałków.
Ja pierdolę.
No po 6 macie, nie?
Proszę. Dobra, siódme.
Ja mam swoje sposoby.
Gruby, otrząśnij się, ostrzegam cię.
Ja mam tylko w głowie, żeby nie mlaskać.
Mhm.
Siódme?
Nie, to był siódmy, teraz.
To był siódmy, teraz ósmy.
Jak zjemy ten, to mamy 8, tak?
<laughs> To idzie spotka.
Jak oni mogą tyle wpierdolić? To jest niemożliwe, stary.
8.
Ej, ciekawe po ilu zacznie się problem.
16, 17.
Już będzie grubo.
Co kurwa?
Tu zawsze jest grubo.
Ja pierdolę, no ja bym wjebał 5, już bym miał
Dobra, Teksas fajnie.
No, ale margarita też była dobra.
dość.
Dobra, dobra, dobra. Jak można nie mlaskać?
No jak smakuje, to się mlaszczę, no ale jeżeli nie doceniasz mnie, kiedy mlaszczę, to nie zasługujesz na mnie, kiedy nie mlaszczę.
No. Będzie to wyzwanie na śniadanie z 25.
No, kurde, ja się też patrzę cały czas na przestrzał na te lody.
No.
Ja widzę lody, kitka, tak, wiem. O!
Serowa i mięsna.
Kłócimy się.
Jak to?
Co z tymi serowymi? Ja poproszę mięsną i serową.
No. Dobra. Tutaj tak samo?
Ja poproszę dwa mięsne i serową.
<laughs>
Proszę.
I serową.
Smacznego. Jeszcze? Dobra.
Nie.
Dobra, dobra.
Czy wygląda, jakby jego brzuszek był niezadowolony?
Proszę. Witam gruby!
U, ta mięsna fajnie wygląda.
XQ, witam serdecznie.
Fajnie, fajnie. Gorąco mi się to robi.
Też.
Witam, witam, witam.
Ósme.
9.
9. 40 minut odcinek, dwie świnie żrą pizzę.
Dziewiąty i chuj.
Brzuch boli od pizzy. Ja cię będę miał na sumieniu, ja. Jak ty p***niesz w kalendarz.
Raz.
No zawał.
Maria 9.
Cześć, koni.
No.
Ale chyba zrezygnuję z jednego mięsnego, dam go gumisiowi.
Chłopy się wpierdalają, kto pierdolnie w kalendarz i kolejny kawałek do ryja.
Zjem serowo, bo straszny zajazd ta mięsna. Chciałem przychodzić, ale strasznie myślałem, że będzie lżejsza ta mięsna.
No i co, tak to wygląda.
9.
9.
I Ogumiś z 8. <laughs> Ja nie wiem, jak mój koleżka mógł zjeść 34.
Ja też nie, ale no bez rantów ja jadłem.
No, można, można, dalej, dalej, tempo, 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 ermy, ermy, ermy.
Dobra, tutaj mam bestseller z tamtego roku, drwalkę.
Oho, oho, drwalka.
No walka tutaj jest.
Julka, pokaż nam tutaj, pokaż nam tutaj.
Mam 3 kawałki.
Ja pierdolę.
Mam jeszcze wegetariańską, ale nie
Dajemy, dajemy.
Oj, to ja podziękuję.
wiem, czy chcecie.
Słyszałem, że kucharz tam. Robimy tak, szybki podjazd. 10, 11, 12 i chwila przerwy.
Zróbmy tak.
Ciąża.
To była ta serowa?
Przynajmniej podjeżdża.
No.
No.
Na grubym, katę, na grubym.
No nie, serowej takie dużo mięsnych, to jest taki zajazd trochę, no.
10, Patryk.
Ja sobie wezmę jeden taki, bo ja tylko te jem.
O, sosiki.
Jeden taki.
10 kawałków jak coś.
Wjeżdżamy w bestseller.
Drwalka.
10 kawałków, co siedzą dalej, sobie jedzą.
Dobra.
Ojej. Dobra, nie?
Cześć, Karkos.
Dobra.
Ale ten podobne.
No. Dochodzi pierwsze zmęczenie.
No, Jezus upada po raz pierwszy.
Aha.
Maja, Maja.
Wchodzi pierwsze zmęczenie i chuj.
Który to jest?
To jest 12.
Tak, zjemy wszystko, co mam.
Zamówienie mam dla
Poprosimy po kawałeczku.
11.
No te ranty to robią robotę.
Cześć, Nyxari.
No.
Normalnie zjesz 2-3 ranty, to jak cały kawałek pizzy.
Witam, witam.
No, mam nadzieję, że widzowie to docenią.
Ja również. Takie zajazdy robimy w godzinach śniadaniowych.
Najgorzej.
Najgorzej. To o 14:15 powinniśmy startować, jak już jesteś wdrożony w dzień, a nie ja się z łóżka cię zrywamy, czykuj na festiwal.
Musisz lepiej, kurwa, wymyślać, Davis.
Żyj.
Ja jeszcze nie dokończyłem tego.
Cześć, Zefiro.
Tu kończę tego, to jest mój 11 wtedy. Jak zjemy wszystkie, co mam na talerzu, to mamy 14.
Pan mówił, że ogólnie ludzie nie jedzą rantów, ale że powinno być zaliczane z rantami, bo sobie robią wieżyczki potem. 11.
Tak to wie.
Zaraz.
Mój stary, mój pies też nie ma półczesty,
Łeb w łeb.
11.
to... No ale to psy tak mają, że psy to by jadły i jadły.
Gol, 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 Ankara Messi. 12, 13, 14 i przerwa.
14.
Jedziemy z tym. Na Hapsa.
No i w sumie...
Mario, Mario, Mario.
To by się zgadzało.
Dobrze, wczoraj robił tak 45 minut.
Zewskowski, dziękuję za szósty miesiąc.
Dwa razy.
Pół roku na kanale.
Mario stał obok niego. 45 minut.
Pewnie tak, Zefiro.
<laughs> Gadaliśmy.
<laughs>
Był orbitrek obok mnie.
Jak...
Trzy kawałki, mamy 14.
Kurde, nie spodziewałem się, że tak szybko w sumie.
Nie no, pół godziny, no tyle minęło. Jest 12:07, 11:30, o której zaczęliśmy chyba.
No 11:30, no.
Plus minus, bo zanim
O,
Byliśmy o 11, tu
nagraliśmy wstał, ten.
11:30, oni właśnie wjebali,
to tak.
Ja uważam, że jak zjemy 50 na dwóch z rantami,
kurwa, 11 kawałków na łebka.
To jest dobrze.
stary, to jest już grubo, nie?
11:30 godzina.
21 zjadł.
21.
Dzięki, Jan Banner.
Marian, epic cheat meal.
21?
12.
9 do cheat meala. 9.
No mi te hapsy zakleiły rurę, no. Trzy kawałki na strzał, ja tego nie pogryzłem dobrze.
Witam, Gafres.
Do poddołki kopię ten sam je ranty. Stół z powyłowanymi
Rentami.
<laughs>
Chciała baba rant, nie wiedziała jak. No.
Tyle ludzi czeka.
Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak.
Patryk 12.
Elo, Karolciu.
Wjechał.
Dobra, stary, zjedzmy nawet 22. Epic cheat meala podbijmy.
No.
To jest legenda.
Cześć, Devolaj.
Pozdrawiamy, jeżeli żyjesz jeszcze, stary. Wszystkiego dobrego.
Lemoniatka.
A, no i widzowie oczywiście, słuchajcie, my tutaj jesteśmy potraktowani super, bo normalnie trzeba sobie nalewać, ale że my nie mamy siły chodzić. <laughs> Nie no, oczywiście potraktowano nas tutaj ulgowo.
<laughs>
Let's go, let's go, let's go! Let's go, kantor!
Hyc? O której spać poszedłem? 6:30 chyba coś takiego.
Na 15 trening, krótki personalny.
A bo ty byłeś trenerem personalnym, no.
Tak.
Tak. Był. No ja mam 13 taka.
Marian zjadł.
No ten jest wielki. Jak dwa, człowieku, po to.
Czekajcie, jeszcze jedną głosówkę nagram.
On jest ogromny. No a trafiały już też pimpki, no.
Marian 14 wjeżdża.
Ten to, ten to.
Ten to, ten to.
No, gadka się klei. Gdzie człowiek nie może, tam czosnek pomoże.
13.
Emocje opadły.
No.
Ranty zajazd.
14.
28, jakby nie patrzeć.
Ciężko.
Ciężko.
Ciekawe ile ludzi, no, dużo osób napisało, ja zjadę 27. Nie no, bez rantów, nie ma szans.
Nie no, zacznijmy od tego, że nie minęła jeszcze godzina, odkąd zaczęliśmy jeść. No i mamy po 14 z rantami. No nie wiem, ja na przykład ciężko by mi było wierzyć, że ktoś zje na przykład 30. No chyba, żebyśmy przyjdzieli jeszcze 6 godzin. Myślałem ogólnie, że pójdzie bardziej gładko.
Ja myślałem, że do 15 pójdzie gładko.
Ja tak obstawiałem, że 16-17 będą schody, bo zawsze tak miałem, nie? Ciekawe, no.
Uff, może basta.
Dobra.
Tak?
Nie, ja to coś, kurde, coś mi się przełamał na moment.
Dobra.
Coś słodkiego?
No, a że to jest taka fajna opcja.
Tam.
No.
Lodzikowi sobie Marianek zjadł.
Oj, lodzika, ta.
Kącik.
Tutaj słodkiego trochę.
Już taki kącik.
Zamówicie? Jakiego chcesz? No i co garnek weź, zrób se.
A gdzie to jest?
I czeka.
No bierz te lody po prostu.
To chyba ten prezencik od Ulfika oni chcą.
Chodź, gumiś, chodź, weźmiemy coś słodkiego. Jesteśmy właśnie tutaj w fabryce lodów, bo nie wiem, czy wiecie, ale czekaj.
Mi się wydaje. Tak, tak, oni widzowie na pewno chcą ten prezencik od Ulfika.
O kur...
To dostałem.
Jest taka opcja, że jak bierzesz sobie festiwal gumiś, nie wiem czy wiesz, to masz albo opcję zwykłą, albo taką opcję premium, gdzie właśnie i lody, i dolewki masz bez limitu. W niektórych restauracjach właśnie jest taka fabryka lodów, gdzie możesz sobie wybrać co tylko chcesz i ile chcesz.
Witam Sleepy.
W każdej są, ale w niektórych masz taką opcję,
Dobry.
Pokazywałem do kamerki przed sekundą.
że nie ma tej fabryki lodów, tylko możesz sobie wybrać Ben & Jerry's i je też masz bez limitu, więc to jest mocne.
Smarties.
Smarties!
Ja pierdolę, ja nie lubię ogólnie takich rzeczy, nie?
Jak bez limitu, to bez limitu. Cztery polewy do wyboru.
Że dajesz jakieś te i
Krówka.
Czekolada.
Ja krówka albo karmel.
napierdalasz.
Ja chcę czekolada. Wow. Tak to się można odmulić, człowieku.
Co ty świnie musisz? Bierz się za siebie. Trening.
Ja pierdolę.
Ale spróbuj chociaż. Trener nie może.
Ja pierdolę.
Akurat zrobię, startuję w debiutach.
Jebany pierdas.
Sopot 2063.
Ale dobre to.
No dobra, przebitka.
No.
Co, to możesz przebrać?
No.
Trener.
Trener robi wolno. Dalej, Pigi. Ruchy. <laughs> Pigi! Do żarcia to pierwszy. Możecie pisać, czy sądzicie, czy Marian więcej zje kawałków, czy zrobi przysiadów. <laughs>
Ja pierdolę. Ciekawe, co se baby myślą,
Patrykowi też coś wymyślimy.
Marsz w miejscu.
człowieku. Chłopy przyszli normalnie w koszulach poubierani, nagle
Start.
Marsz.
wychodzi kurwa gruby z bębnem wyjebanym w jakiejś różowej żonobice, z jakimś kurwa gównem na głowie.
Marazia marsz. Co kolana? Ci na sumieniu. Ty jesteś mobilny.
A nie?
I gwizda.
No. Przysiad, gryz. Przysiad, gryz. Jeszcze robimy sobie.
A kiedy ty trenujesz?
Teraz.
<laughs> Naprawdę świetnie wyglądasz.
Cześć Tytusek.
Ja w takim stanie treningi personalne prowadziłem.
No, to prawda.
No serio. Co tu mamy?
Serowo, z czosnkiem.
To jest ta nowa.
Ja pierdolę.
Tak, to jest nowa, festiwalowa, mega serowa, czosnkowa.
Przysiad.
Trzymaj no.
Przepraszam. Przysiad.
David, co ty ostatnio jakieś kurwa boomerskie rzeczy wysyłasz człowieku?
Słuchaj, proszę poczekać.
Ja nie wiem, o chuj chodzi.
No muszę przełknąć, no kur...
Człowieku,
Tempo, tempo.
Tempo, tempo.
naćpałeś się czy co?
Ja nie chcę już gryza. Mogę przysiad albo
Ty nie chcesz gryza.
Jakiś Mefixa się nawpierdalałeś, dziki chuj na święta.
Zresztą powiedział, że on woli przysiad zrobić niż gryzać.
Ty wolisz przysiad, wolisz i zeżresz.
Tak. Zmieniamy to na sportowo.
Na sportowa.
Rafał, Patryk na sportowo.
Co?
Nie ma, nie ma.
Na parkietę.
A to co możesz zrobić?
No ja też mam kurwa Davis i co?
Może pompka?
Nie, dobra.
Witam Peksu.
Niżej.
Siema, co to za sumo?
Oj, ale mocno czosnkowa.
Stary twój akurat.
Dobra, no.
Na wideo wpada, co tam?
To komu to zaliczamy ten kawałek?
Oglądamy sobie.
Patrz tak.
3, 4.
4.
Cześć Bezosek.
No dobra.
No niech doje.
No to dojadaj.
No nie, no jadaj, ty no, twój trening, po kawałku.
Nie, to twój kawałek, twój kawałek.
I przysiad.
Dobra.
Cześć Monika.
Marian 15, Patryk 14.
Trochę mu się przytyło?
Można przyjemne z pożytecznym, jednostka, posiłek.
Ta, trochę. Elo Chrisej, witam Takabę.
Po treningu?
I witam
Białko.
Posiłek.
Madin Ross.
Posiłek.
Bawicie się dalej, tak?
Tak, bawimy się dalej.
Bawcie się dalej. Bawcie się dalej.
No. Ja 15.
Ja pierdolę.
Fajnie, będę dłużny.
Już ten trening się tak szybko zaczął, nie miałem czasu posmakować, ale takie dobre, serio.
Lody?
Mhm.
Możliwe, Chrisu.
Dobra, tempo. Nie będziemy tu siedzieć cały dzień.
No nie, no nie, ja mam jeszcze obowiązki.
Dzisiaj wszyscy jesteśmy Marian spółka z o.o. My musimy to zrobić. Dalałeś tyle czasu, żeby tak się zapuścić jak teraz.
Oj, chciałem się walczyć. <laughs> Tryhard, tryhard, no co, ja mam jeden do przodu. Ty mnie gonisz.
Cześć Julson, witam.
Ale mocno czosnkowa ta pizza.
Mhm, ale dobra.
No dobra.
Dobra, mogę ci dać go jeszcze ten i wezmę następny z bandurą, bo będziemy jechać dalej tak samo.
No dobra.
Dobrze, mamy po 15.
No.
Nie stękaj.
Gdyby to była pepperoni, to między 4 a 4800 kalorii.
Diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi baciatę.
No to ładnie.
Ale nie każda była pepperoni, więc liczmy 3700.
Czekaj. Cyk.
4 2. Ale ciężko, naprawdę.
Ciężko. Nie no, zapycha ta buła, nie? Może jak w końcu pomyślimy i będzie odcinek challenge'owy, albo zjedliśmy całe menu w McDonaldzie, to zrobimy to o 14, a nie 10:30.
Siemanko, jeżeli nie chcesz wyglądać jak ja, zapraszam na treningi personalne. Zmienimy twoją sylwetkę, nawyki żywieniowe oraz całe twoje życie.
A.
Wpadaj!
No.
Powinniśmy taką reklamę nagrać normalnie, ja jako przykład tego twoich treningów.
Siemanko, jestem trenerem personalnym z bardzo dużym doświadczeniem. Od 20 lat pomagam ludziom schudnąć, zadbać o zdrowie oraz poprawić ich kondycję.
No.
Jeżeli nie chcesz wyglądać jak ja, zadzwoń. Pomogłem wielu osobom, między innymi jest mój podopieczny Marian.
Ja nie wiem, Chris.
Odkąd ze mną trenuje, nie schudł nic, wręcz powiedział, przytył.
Ale zajebista reklama, no jak podopiecznego zobaczą, to...
Ale jest teraz okres masowy, przygotowujemy się do debiutów na Sopot. To było jego największym marzeniem. Nie szata zdobi człowieka. Nie masz czasu wyjść z domu, marzy ci się twoja wymarzona sylwetka. Już teraz możesz zakupić naszą kaszetę DVD z treningami personalnymi.
Kaszeta.
Wpadaj do nas. W naszej kaszecie znajdziesz...
Kaseta.
Płyty kaszety.
Na naszej kaszecie znajdą się nie tylko ćwiczenia siłowe, ale również yoga, fitness i pilates.
Ja pierdolę.
Zajęcia grupowe, zajęcia personalne. Kup naszą kaszetę, a drugą dostajesz gratis.
Na pewno bawicie się dalej, tak?
Bawimy się dalej.
No dobra.
Of course.
Nie wiem, czy to już jest zabawa. Dwa, bo to taki jest ładny. Tak, o ja tu takie dwa.
2, 2, 2, bo tu trzeba korzystać, że taka wyszła akurat.
Tak, że taka malutka wyszła.
To jest taki idealny mały kawałek.
O, dziękujemy.
Ja jedyne co to, żeby nie było afery, ja tylko grzybki sobie wyciągam, bo...
Ja mam akurat okno żywieniowe, mogę jeść. Takie wielkie.
Jedziesz, k***a, Patryniu.
15, za nami, 16, 17.
Paczka od Mikołaja CSGO dotarła?
Bliżej niż dalej.
Ja się czuję jak Robert Karaj, co robi dzisiaj ochronę Ironmana.
No i niech służy, Peksu, niech służy.
Ja też, no, po tym treningu.
Elo Szymi.
Nie, no umawiamy się tak, sztywno.
Pa, jak to wygląda.
Sztywno.
Czytaj mam dzisiaj akurat.
<laughs> No, czyta mam. Dobijamy milion subów do następnym roku i zmieniamy kanał nazwę na sportowo. I przemiana.
Siema Zielkowski.
Six pack obydwoje.
Witam, witam, witam.
Six-pack, treningi, zajazd, wyjazd do Stanów, biegamy z jakimiś obciążeniami.
Dobra, jestem w stanie się umówić.
Na co?
Jeżeli wbijemy milion subów do końca przyszłego roku, to wystąpimy w zawodach sylwetkowych. Nie, bo to ja bym się nie przygotował.
A ja? Ja bym chyba potrzebował 10 lat.
Ale coś takiego moglibyśmy zrobić, że właśnie, stary, zamienilibyśmy to żarcie, że musiałbyś schudnąć, chociaż 2 kilo.
No mówię, no milion subów i zmieniamy na sportowo.
2 kilo. To by się dobrze wysrał.
Jandur!
Cześć Ola.
Ding, ding, ding.
Siema sobie 26.
Nie no, jak mi ktoś powie, że zjadł 27 kawałków i luźniutko, luźniutko, nie ma
Ola, ola, ola.
Ta, nie ma szans.
szans.
No bez rantów na pewno.
No bez rantów to już bym miał z 27 właśnie. Nie no, myślę, że szczerze bez rantów już bym miał tak, miałbym 125 już.
No.
Bez rantów bym miał.
Bo te ranty to jest większa, nie więcej niż pizza.
Ta, to czasami większy niż pizza jest.
A te niektóre takie ranty?
No te są akurat przyjemne.
No. Te się trafiły na szczęście tak zwany jackpot.
Pytyka, że D.
<laughs> Ludzie też pisali w komentarzach, że moglibyśmy catering swój otworzyć.
Elo Bezi.
No, z burgerami chyba.
Nie no, milion subów na sportowo, kaszety, płyty, cateringi.
Ciężko.
Aha.
No.
Sosik.
Nie poddawaj się, człowieku, ty zrobiłeś tyle rzeczy w swoim życiu.
Ja już robię tylko side quest.
15.
Największy kanał, jeden z największych kanałów w Polsce. Topka streamerska, walka z Adamkiem.
Tak, przestań.
Dom, pieski.
Jaki dom? Domy.
Dobry.
Pokonasz go?
Aha.
Ale dam radę.
Trener wymięka.
Widać, kto zrobił lepszy trening. Zacznijmy od tego, że muszę sobie papcia wyczyścić.
Dam radę. 20 muszę zjeść. Dobra, pizza.
O? Siema Szacy.
14, 16.
No, ja już mam prawie sufit.
Chłopie, ja tak już siedzę pod sufitem.
Nie no, grubo.
Albo grubo, albo schudło.
No, wyszedłeś na prowadzenie, kolego.
No to drugie to na pewno nie, kurwa.
Gramy razem, no ale... Razem, ale jednak wiesz, szacunek.
Elo lowe schabowe.
W czarnych okularach nie widzę przeszkód.
No, tak się czuję właśnie jak ta rurka.
Możemy powiedzieć jeszcze raz widzom, myślę, że już jest końcówka powoli, nie?
No, że podziwiamy Epic Cheat Meala.
Nie no, widzowie, jestem ciekaw, ile pisaliście, ale my myśleliśmy, że zjemy we dwóch 50. I naprawdę jest ciężej już.
Cześć Karol.
No, już kurde się prawie przekręca.
No, już jest bliżej Bastu, no.
Nie Jordan o 20 u Bandita.
Ja mam tak, że siedzę i jak coś chcę powiedzieć dłużej, to normalnie mnie ściska.
Cześć Karol, stulejesz?
Także Patryk ma tyle do powiedzenia na tym.
Kurde, ja nie tyle co jestem pełny, ale mi już wszystko, co biorę do ust, mam ślinę w ryju.
Ja mam tak samo, więc... Tak, ja mam to samo, że tutaj w brzuchu nie czuję się pełny, ale tutaj już jest tak, jakby mi się taka klatka zamknęła. I odbija mi się do góry, nie chcę przelecieć w ogóle, nie ma przelotu.
Wolne tu, mordeczko?
Mam stulejkę trzeciego stopnia, no to gratulacje.
I barki.
Dzięki stary za info.
Młotki.
Trzymaj się.
Dołóż tam.
Cześć Słoniu, zobaczymy.
Podziwiam go, nie? Jak ma być 4, to ja nie wiem, czy jeszcze jakiegoś wcisnę.
Jak 14 nie wcisnąłeś.
No, tak mnie zatkało. Ja nie wiem, czy to nie przez ten HAPSA na początku. Daj mi spokój.
Miliony ludzi liczy, mówią, Maria to jest gość. Dobra, jak nie zjesz 20 kawałków, to idziesz na dietę. I musisz schudnąć 20 kilo.
To jest chyba.
<laughs>
Że tak waży 70.
Mam 5 dych ważyć?
Debilu. Pan normalnie w hipoglikemię czego.
Patryk, nie można tak się wrzucać.
Nie no, muszę dojechać do 20, nie?
Ja nie dam rady, serio ci mówię. Przygotowałem
Przestań, ojciec.
się tylko tydzień. Chciałem przeprosić wszystkich moich fanów.
Marian, kurwa, Marian, nie rób
O! Zdrówko?
Kolejną pizzę mam dla was.
obory, no.
To już jedliście.
O, drwalka.
Pierdalaj te, kurwa,
O nie, nie dam
Rywalkę mam dla was.
te
rady jej.
Które swoje tak znowu ci najbardziej podjechała?
kawałki jebane.
Z tych nowych?
Jak
No.
Chyba ta z piklem właśnie.
16 gruby ma więcej niż ty?
Też by pies.
Plami.
No ja wiem, że ja go nie zjem.
Tragedia.
Tego małego najwyżej zjem na razie.
<laughs>
Ale jest ciężko, nie? Nie wiem, co zawiodło.
W swojej dziedzinie 16 kręci.
Przygotowanie, trener.
Widzowie, ja was nie zawiodę jak Mario.
A ja muszę 45 napierdalać.
18 leci.
4 osiemnastki w moim samochodzie.
On jest dla mnie legendą, nie?
To mi się podoba, sosik.
On jest dla mnie ultra, ultra mocny, nie?
Ten człowiek nie ma zahamowań. 18 kawałków. Marian 16.
Robię coś spektakularnego teraz.
Poprosi dwa kawałki i zajedzie się nimi tak na fest już do końca, będzie miał 20 i zrobi mi tak tylko.
Zesra się.
Nie no ja nie wiem, co mi jest szczerze, ale jest na razie tragedia.
Ja pierdolę.
Mam serio czosnek i piklane, ponieważ macie tutaj, że bawicie się dalej.
Dobra, cały czas się bawimy.
Tutaj mamy ser
<laughs>
I
czosnek.
Cały czas się bawimy.
ulubioną moją, czyli piklawaną.
Tutaj tak samo?
Tak, niech ludzie widzą, jak zawiódł miliony Polaków.
Ty, a czemu mi zabierasz?
Bo ja jadę z k***ą, zakręć k***ą swą.
O kurwa.
To jest legenda.
<laughs> Legenda, widzowie, no legenda.
Wierzę w ciebie, Patryk. Dzisiaj gramy do jednej bramki.
Marian, zawiodłeś miliony Polaków, kurwa.
Czas wyważone nad ranem, dietetyk płacze.
Marian, w sensie dycha, kurwa.
Czas. Tak się zostaje legendą.
W swojej dziedzinie 16 kręcisz, ja muszę 45 kręcić, kurwa, z wami. Tragedia, Marian, zawiodłeś miliony Polaków do chuja wafla.
To jest pyszne, chuj. Strasznie to jest pyszne. No. Ty lubisz pizzę strasznie.
Przegiąłeś pałę teraz.
No. To jest twój ulubiony fast food.
Koniec, kurwa.
Tak. Dlatego ty zrobiłeś swoją własną, bo
Z pobłażaniem.
Dwa.
kochasz to. Chciałeś mieć swoją pizzę, bo kochasz pizzę.
Tak.
Ale bandit legenda.
Ja wolę kebaby. Wierzę w ciebie. To jest twój dzień. Rozumiesz, o co chodzi?
No, że ty basta, on bawi się dalej. Patryk, końcóweczka.
Dla was.
21.
3, 2, 1, krzywo w chuj, Marian.
Jak mam być szczery, nie mam pojęcia, jak on to zrobił. To dla mnie nierealne.
Ty 16.
O.
Ave Pierdas. Widzowie, Ave Pierdas.
No nic, widzowie, wspólnymi siłami udało nam się zjeść 37 kawałków, z gumisiem 47.
Dla mnie legenda.
<laughs> Wielki tutaj shoutout z mojej strony dla Bandury, bo mówiąc całkiem szczerze, nie wiem, jak on to zrobił. Nie wiem. Ja już mam taki korek, że ja tu już 3 razy tutaj powstrzymywałem za przeproszeniem bełta. Ja nie wiem, jak on to zrobił, jeszcze złożył 3 naraz, nie?
<laughs> Niestety, życie pisze różne scenariusze, czasami trzeba iść na przekór wszystkim i wszystkiemu.
Ej, ale po takim czymś to jest dzień wyjebany, człowieku.
Ja się odwdzięczę kiedyś.
Oczywiście my jesteśmy świniami, ale serdecznie zapraszamy was na festiwal pizzy, który już 2 stycznia w Pizzy Hut. Dziękujemy oczywiście Pizzy Hut za docenienie naszego talentu i za zaproszenie nas tutaj na imprezę zamkniętą, w której jestem ja i Marian.
Bawiliśmy się naprawdę przednio.
Podajcie również do Lesza na Pizzy Hut na Starówce. No i co no? Mam nadzieję, że nie zawiedliśmy was.
Nie, no ja zawiodłem.
Możecie pisać w komentarzach, ile wy zjedliście.
No daj mi spokój, jaka ja to bym, człowieku, jakbym zjadł dychę, jakbym to
Mogę wam powiedzieć, ile to zjedliśmy. No około godziny 40. Siedzieliśmy, trala.